Kurwa beznadziejny. No chłop był tragiczny, kurwa. Przecież na linii on dostał wpierdol od A P Koga. Chłop miał mniej creepów, cofnął kurwa więcej razy do bazy z kurwa pełnymi gadkami. No był beznadziejny, kurwa. Dopóki nie dostałem siedemdziesięciu ganków od Zaka, ten kurwa... Nie, w ogóle idź w pizdu. Jeszcze później kurwa zintowali. Tym bardziej. Beznadziejny botlane. No chłop miał osiem trzy Vayne i się wyjebali dwa na dwa na Luciana, który miał trzy siedem, kurwa. Gnar był tragiczny. Gnar jest w ogóle tragiczną postacią, kurwa. Bo jak się nie wkurwisz, jak enemy team jest nafidowany i się bije na hitka, to nawet nie masz jak wsadzić C C K. Niko w lesie to w ogóle jest porażka jebana. A Thresh to też jest porażka. Jak mnie rozpierdalasz totalnie, to widzicie, co ten chłop zrobił. Zarzuci se huka, sflejuje, padnie. Nawet lampki nie rzuci. Taka nami stała z tyłu, tu wiesz, dribbling kurwa. Obraca pałką, wzmacnia spele, healuje, C C kuje. No nie no, beznadziejny team, beznadziejni ludzie, beznadziejny team comp, wszystko było beznadziejne, no. Ale jak można nie zrobić dziewiętnaście dwa Xerafem, jak dostajesz siedemnaście kurwa ganków na mida i masz free shoota, jego nikt nie zabijał, kurwa. My nie mogliśmy zabić Garena ani Zaka, kurwa, tak jak mamy zabić Xerafa, który se strzela, kurwa, z dwa tysiące range'a, jebany kretynie.
Siema Marcin, jakieś pół roku temu spytałem się ciebie, jak się utrzymać na medycynie, skoro oglądam ciągle twoje streamy zamiast się uczyć, i powiedziałeś, że nie robię nic złego. Właśnie zdałem jeden sesję, także dzięki, zapraszam na badanie prostaty za parę lat.
Dziękuję Lewa Brewa Connectiva za dwa, kurwa, dolarki. No tak, no tak, no. Tutaj się idzie nauczyć sporo o medycynie na tym streamie.